Hej kochani, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Trolla. E, dzisiaj przygotowaliśmy zdrapeczkę, mam kawusie, ale zanim przejdę do drapanka tej zdrapeczki, to pochwalę się wam tym razem nie tym, co znalazłem, a tym, co zrobiłem. Tadam! Zrobiłem dzisiaj chlebek. Sam upiekłem chlebek. Nie spodziewałem się, że to może być takie proste, jest jeszcze gorący, także nie wiem, czy się upiekł do końca w środku, ale mam <laughs> nadzieję, że się udało. Ja się i tak cieszę, że tak ładnie wyrósł, zobaczcie. O, cyk. Słuchajcie, trzy, trzy produkty tylko potrzeba, żeby upiec taki piękny chlebek. Dostałem przepis od mojego kolegi, który na początku poczęstował mnie tym chlebem, potem mi dał po prostu przepis i powiedział, żebym sobie go zrobił sam, bo jest naprawdę banalnie prosty. Wystarczy, tak jak mówiłem, trzy, trzy, trzy produkty, albo i cztery. Cztery chyba. Mąka oczywiście. Do dwóch takich bochenków użyłem półtora kilo mąki. Drożdże, pół kostki drożdży, dwadzieścia pięć gramów, trzy łyżeczki, e, pokazałem dwa, trzy, trzy łyżeczki, trzy łyżeczki płaskie, takie malutkie soli. Yy, no i tylko to, słuchajcie, ani nie użyłem cukru, ani e, oliwy z oliwek, ani jakiegoś oleju, nic. No troszeczkę wysmarowałem blachę jeszcze masłem od dołu, żeby ten chleb się po prostu potem e, łatwiej odczepił. Także tylko to, mąka, sól, woda, no i drożdże. Cztery, cztery produkty. Słuchajcie, no coś niesamowitego. Ja na razie tego chlebka nie kroję, nie, nie dotykam, nie, bo są gorące blachy, ledwo wyciągnięte z piekarnika. Także podzielę się, yy, podzielę się efektami, yy, walorami smakowymi w kolejnym odcinku z wami. Także słuchajcie, no ja się mega cieszę, że udało mi się takie dwa piękne bocheny zrobić samemu. No dobra, nie, nie ten, nie przeciągamy. Idziemy na drapanko. Bierzemy drapkę i lecimy obok. No dobra, jestem obok na takim większym stoliku, gdzie mogę swobodnie sobie drapać tą piękną krzyżóweczkę. Mam kawę. E, oczywiście godzina dwudziesta pierwsza u mnie, <laughs> a ja sobie e, popijam kawkę, ale to, jak już wam mówiłem wcześniej, dla mnie żaden problem, bo nie mam żadnego, żadnego problemu z zaśnięciem po kawie. Jestem po prostu kawopijcą. <laughs> Nie, bo uodporniłem się na kofeinę, chyba powiem wam, za dużo tej kawy w moim życiu wypiłem i chyba czas trochę ogarnąć ten temat i pić trochę mniej tej kawki, żeby się trochę od tej kofeiny odzwyczaić. No bo naprawdę to jest czarna kawa z dwóch, dwóch takich czubatych bardzo łyżeczek sypanej kawy.
I taka kawa naprawdę mnie w ogóle nie rusza, także sami widzicie. E, oddalę jeszcze na chwilkę, bo, bo wam powiem, co to mam tu za zdrapkę. Mam tutaj oczywiście krzyżówkę wielką, dwie, jedna mniejsza krzyżówka, większa. Tutaj są moje literki, jest ich e, trochę. <laughs> Ile? dwadzieścia, tak? pięć razy cztery, tak? dwadzieścia sztuk. E, tutaj są premie. Top premia siedemset pięćdziesiąt tysięcy i wiele, wiele innych. No i pierwsza premia zaczyna się od y, trzech wyrazów. Albo tu, w tej mniejszej, albo w tej większej. No dobra. Pogadaliśmy, ale powiem wam, tutaj mi tak pięknie pachnie w mieszkaniu, że naprawdę wow, jestem mega, mega, yy, że tak powiem, zajarany tym chlebkiem, który widzieliście na początku. Już nie mogę się doczekać, kiedy go rozkroimy, rozkroję i posmakuję, ale poczekam, jest póki co jest bardzo gorący, ale na pewno wam dam znać w kolejnym filmie, jak, czy mi się udało, czy nie. Pierwszy raz w życiu, słuchajcie, mam trzydzieści lat, pierwszy raz w życiu piekłem chlebek. Ech, fajnie. W ogóle powiem wam, że ostatnio tak jakieś... Yy, yy, wracając do krzyżówki, mam literkę B, już szukam literki B i będę mówił dalej. Yy, w ogóle ostatnio takie jakieś dziwne rzeczy zacząłem robić. Yy, znaczy dziwne, to są normalne rzeczy, tylko takie trochę zapomniane przez yy, ludzi. Na przykład pozbierałem sobie ostatnio taką yy, wielką, jak to się mówi, no dużo tej, yy, o Boże, plącze mi się język. Pozbierałem po prostu pokrzywę, zawiesiłem sobie ją w piwnicy i się suszy i będę sobie robił z tej pokrzywy potem herbatkę. Już robiłem tą herbatę też pierwszy raz w życiu z pokrzywy wczoraj, tylko że ze świeżej, nie, nie ususzonej. Pierwszy raz w życiu wczoraj i muszę przyznać, że jest nawet całkiem, całkiem. A to, jakie ma właściwości prozdrowotne, to po prostu nie mogę w to uwierzyć, jak czytałem to w internecie. Naprawdę jest niesamowicie zdrowa herbatka z pokrzywy i polecam każdemu. Dobra, literka B. Mam tylko jedną sztukę. My tu gadu gadu, a drap, zdrapkę trzeba drapać. Dobra, tu mamy tą norweskie takie A E. Czy jest chociaż jedno? Jest też jedno. Tak, herbatka z pokrzywy. Zacząłem zbierać jakieś różne w ogóle dziwne grzyby, których kiedykolwiek kiedyś w ogóle bym butem nie dotknął, bo bym się bał, żeby <laughs> by mi buta spaliły. A teraz zbieram takie grzyby, grzyby wam powiem. Nauczyłem się, oczywiście co do grzybów to trzeba być, trzeba być naprawdę pewnym tego, bo to nie są żarty.
Jeden grzyb potrafi naprawdę yy, napsuć zdrowia, a nawet doprowadzić niestety ale do śmierci, także yy, co do grzybków trzeba być naprawdę pewnym w stu procentach, nie w dziewięćdziesięciu pięciu, nie w dziewięćdziesięciu dziewięciu, tylko nawet w stu, bo to naprawdę nie są żarty. Ja już tylko czekam właśnie, zacieram rączki, aż zacznie się sezon grzybowy tutaj w Norwegii i będę chodził, szukał, zbierał, bo tu naprawdę jest, y, matka natura daje, daje co zbierać. Tych grzybów tutaj jest naprawdę mnóstwo, mnóstwo rodzajów. I naprawdę nauczyłem się naprawdę fajne grzybki zbierać. Różne, różniaste. Ogólnie Norwegowie to śmieszni, bo Norwegio-, Norwegowie to zbierają tylko kurki, czyli te nasze, po, te dokładnie na, dokładna nazwa to pieprznik jadalny, taka potoczna to kurka. Każdy z nas, każdy kto teraz to, ten film ogląda, to na pewno ją zna. No i oczywiście pieczarki, ale pieczarki to nie zbierają, tylko kupują w sklepie. A jeżeli pytam się Norwegów, czy przy-, przypadkowo, przypadkiem zbierają na przykład te borowiki albo, no nie wiem, jakieś rydze, czy coś, e, takiego, jakieś koźlaki, koźlarze, podgrzybki, maślaki, to zapomnijcie. Nawet e, <laughs> boją się, po prostu boją się, boją się, nie są nauczeni grzybów e, rozróżniać, także sami widzicie, jak to wygląda. Naprawdę rzadko, rzadko się zdarza, że Norwegowie zbierają większe jakieś tam, jakieś inne właśnie inne gatunki grzybów poza właśnie kurkami. Dobra, wracamy do, wracamy do yy, krzyżówki. Mamy literkę, była literka S, takie A z, takim, yy, z taką kropką u góry. Mam nadzieję, że dobrze widać. I teraz mamy literkę R. R. Tutaj była jedna, a tutaj mamy tak jedną, drugą, tu jest jedna. Mm, mm, mm. I chyba to byłoby na tyle. Zdrapucha kosztowała mnie, tutaj mamy napisane pięćdziesiąt koron kroniowie. Słuchajcie, przygotowałem sobie kawkę i tak byłoby trochę głupio nie wypić e, sobie troszkę chociaż. Ojejku, pyszniutka. <laughs> Bez cukru, ale z mleczkiem. Smakuje rewelacyjnie. Ok, idziemy dalej. Literka C. Tu mamy jedną literkę C. I tutaj tylko, tutaj była tylko jedna, a tu mamy nic, ani jednej. Wow. No to nieźle. Lecimy dalej. Albo pewnie są, się ukrywają, a ja oczywiście przegapiam. Kolejna literka, literka J. J, J, J. Tu jest jedna, tam była jedna.
Eee, już chyba dzisiaj wam nie, tego filmu nie wrzucę. Chyba mi się nie uda tego zrobić, także będzie pewnie jutro na moim kanale J, albo nie mogę powiedzieć nawet, że na naszym kanale, bo to w sumie dzięki wam ten kanał istnieje, jest. Ja to tylko nagrywam i coś tam montuję, ale to wy, dzięki wam mam motywację, wy mi ładnie, fajnie komentujecie, dajecie lajki, czasami unlajki. Unlajki się mówi, czy te, no te łapki w dół. E, ale najbardziej mnie cieszą e, wasze komentarze, naprawdę są przefajne, przemiłe. Uwielbiam je, e, <laughs> uwielbiam je czytać, odpisywać wam na nie. Naprawdę jesteście spoko. Nie spodziewałem się, że poznam tak e, wirtualnie tyle przemiłych, e, sympatycznych osób. Ok, literka O. Literka L. W ogóle sam nie spodziewałem się tego, że będę prowadził tak długo ten kanał, że pewnie gdzieś tam wymięknę. Ale jak widać, malutkimi kroczkami, powoli, powoli coś tam nagrywam, wkładam wam jakieś tam filmiki. Także fajnie. Oglądacie to. Także jest super. Literka T. Tutaj były dwie obok siebie, tutaj mamy jedną. I, ty, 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 i to tyle. Muszę trochę y, przyspieszyć tempo, bo ten film będzie trochę długi. Mamy pierwszy wyraz. sto. I to znaczy chyba, nie jestem pewny, ale chyba y, stać. <laughs> Literka T. Tylko jedna tu była, druga. No, chyba więcej nie ma. Dobra, lecimy dalej. Literka J tutaj jest, którą, którą ominąłem wcześniej. Okidoki. Kolejna literka, literka H. Ti, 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 ti. Ostatnio te krzyżówki wszystkie, które drapałem, dawały albo jakiś malutki plusik, albo było na zero. Rzadko kiedy zdarzał się y, pustak. Mam nadzieję, że to nie będzie y, pustak tym razem właśnie. Także tak, literka I. Tu jest jedna.
Trzymamy kciuki, żeby to nie był pustak. Trzymamy kciuki i... A jak będzie pustak, to oczywiście nic się nie stanie. To tylko jest zabawa oczywiście, tu nie chodzi o nie wiadomo o co. To jest tylko zabawa, rozrywka. Mamy literki K, dwie sztuki i mamy tutaj wyraz, jeden. Tylko jeden, a tu jest jeszcze literka K. Ale niestety jeden wyraz nam nic nie daje. Musimy mieć trzy, minimalnie trzy. Dobra, przejdźmy do tej drugiej, większej krzyżówki. Tu mamy literkę K jedną. Yy, tutaj jest jedna. Tutaj jest jedna. I tutaj jest jedna, ok. I to byłoby na tyle. A, tu jest jeszcze. Się zagapiłem troszkę. Myślę, że czas na kawkę, żeby trochę uaktyw- <laughs> uaktywnić mój e, móżdżek, żeby trochę lepiej szukał te literki. Zobaczcie, wziąłem łyka kawy i od razu literka K, cyk, <laughs> którą ominąłem. Jednak ta kawa działa na mnie trochę. Myślałem, że już w ogóle nie działa, że piję ją tylko dla, e, dla smaku, ale chyba coś tam działa. Literka U. Jest tutaj jedna. Okej. Tutaj mamy też jedną. Dajcie mi w komentarzach koniecznie znać, jaką kawę lubicie najbardziej pić. Jaką e, sypaną, rozpuszczalną, jaką firmę. Także piszcie w komentarzach, jestem bardzo ciekawy. Literka Y. Jest tutaj jedna. A czy będzie tutaj? Tutaj mamy jedną. Tu. I tu. I chyba nie mamy więcej. Dobra. Ale była literka U? Nie, nie, była literka U, którą przegapiłem. Tutaj jest jedna. Tak mi się rzuciła w oczy. Tak, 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 tak. A B było? B też było, słuchajcie. Zobaczcie, ale pogubiłem literki. Literka B. Okej. I chyba więcej R, literka R tutaj jest. Jenyś, jak ja to, jak ja te literki szukam dzisiaj? R i pewnie coś jeszcze przegapiłem. Mam nadzieję, że nie. <laughs> Dobra, lecimy dalej, zobaczymy. Jak coś widzicie, to dajcie znać w, kom- w komentarzach oczywiście. Literka E i tutaj będzie pewnie y, sporo drapania. Mamy tutaj jedną i tutaj nam wyraz lei i tu jest jedna. Słuchajcie, mamy tutaj dwa wyrazy, jeden i drugi. Także fajnie, może coś tutaj się uda y, udrapać.
Literka E tutaj jest, tutaj jest, będzie dużo. Tu jest. Nie będę ich liczył, bo ich naprawdę będzie chyba dość sporo. Tutaj mamy, tu mamy, yy, tutaj. Tu mamy dwie, jedna po drugiej. Tutaj jedna. Yy, tutaj jest jedna. A, ale tych literek E się posypało. Pełno wszędzie. Literka E. Dobra, i tutaj jedna. I to byłoby na tyle z literkami E. Mamy ostatnie cztery literki. Pierwsza literka to literka V. Tutaj nie ma. I tutaj jest jedna. I to tylko jedna. Tak, idziemy dalej. Cztery, trzy ostatnie. Literka D. Tu mamy jedną. Aj, słuchajcie, przydałoby się literki P. Tu by było, by, byłby wyraz, tu byłby wyraz. No ale nic, szukamy. Tutaj mamy D. Tu mamy D. Brakuje literka N jeszcze. Tak. I literka... Co my szukamy teraz? Literka D, dobra. Tu mamy jedną. I to byłoby na tyle chyba. Tak? Chyba tak. Dwie ostatnie. Uwaga, uwaga. Ach, to jest te łamane takie O. Co nam nic nie daje. Tu jest do jednego wyrazu, ale tutaj będzie brakowało pewnie literki P oczywiście. Ale chociaż może, może. Słuchajcie, wezmę sobie łyczka kawy przed tym, przed tą ostatnią literką. Okej, no dobra. Trzymamy kciuki za literkę albo A. No A to w ogóle byłbyśmy mieli tu jeden wyraz, tutaj wyraz, tutaj wyraz. To byłoby niesamowicie. Albo literkę P też może być, albo M. No zobaczymy. Uwaga, uwaga. A i literka G. Literka G. W ogóle nam chyba też nic niestety nie da. Zobaczcie, tu mamy jedną sztukę i tutaj jedną. I to nam naprawdę nic nie dało, bo tu mamy jeden wyraz i tu był chyba gdzieś drugi. Tu jest drugi. Nie mamy literki N, P, M. Literka E była, czy nie była? Nie, była literka E. Tu ominąłem jedną, ale to i tak nam nic nie daje, bo nie mamy N, M, nie mamy A i nie mamy P. Czyli chyba nic tutaj nie ma niestety, zobaczcie. Ale lipa. A tutaj też chyba nic nie ma. Nie mamy N, P, A, Mamy tylko jeden wyraz, dwa wyrazy też. Czyli tu dwa wyrazy i tu dwa wyrazy. No niestety, trudno się mówi. <laughs> Ale relaksik fajny był. Ja zaraz idę sprawdzić moje chlebki, czy są już trochę bardziej letnie. I będziemy kroić. Dam Wam oczywiście znać. A jeżeli potrzebujecie takiego dokładnego przepisu, jak ten chleb zrobiłem, oczywiście poczekajcie pierw na moją e, recenzję, czy mi wyszedł, czy nie. A jeżeli będziecie, jeżeli mi wyjdzie, jeżeli będziecie chcieli przepis, no to śmiało piszcie, albo mogę Wam nawet nakręcić filmik, jak e, taki chlebek robię. Także śmiało proszę pisać w komentarzach. A ja Wam dzisiaj już dziękuję. No niestety, niestety zdrapeczka, jeżeli dobrze sprawdziłem, chyba będzie lipa troszkę. Może nie? Nie, no chyba, chyba sprawdziłem dobrze. A jeżeli coś tam widzicie tutaj, to dajcie mi znać oczywiście. Eee, no co, ja Wam dzisiaj już dziękuję, dziękuję za uwagę i oczywiście czekam na Wasze komentarze. I oczywiście wpiszcie mi w komentarzach, tak jak się pytałem podczas filmu, może nie każdy to widział, jaką kawę lubicie pić. Jestem mega ciekawy. Sypana, rozpuszczalna, yy, z łyżki, z ekspresu, z mlekiem, bez mleka, naprawdę. I jaka oczywiście marka kawy. To jest też bardzo dla mnie istotne. Także ja Wam dzisiaj dziękuję, trzymajcie się, pozdrawiam, hej!